Siemanko Minecraftowe świry, witam bardzo serdecznie już w piątym odcinku chyba na tym kanale, więc lecimy naprawdę grubo. E, na samym początku chciałem wam podziękować bardzo za pięćset subskrypcji już na tym kanale, naprawdę jestem w totalnym szoku, więc jeśli ty, widzu, jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw suba, lecimy po tysiąc, a na tysiąc wydaje mi się, że jakiś fajny giveaway wleci. Widzowie, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, nie jestem na swoim Minecrafcie, czyli e, na kamperze, jestem po prostu na młodym Kubusiu dwa jeden jeden pięć, a to dlaczego? No to zaraz wam pokażę, bo wleciała fajna aktualizacja na serwer, e, która może zainteresować większość z was i w sumie naprawdę bardzo, ależ to bardzo zachęcić do rozgrywki. I po prostu wejdziemy sobie na e, tryb, na którym chyba nie, nie no, na którym nie nagrywałem jeszcze na tym kanale, czyli na One Blocka, moi kochani. Ale jeszcze na samym początku zapomniałem o najważniejszym, a mianowicie o konkursie. Do wygrania są najlepsze rangi, więc po prostu zostaw w komentarzu swój nick z Minecrafta, zalajkuj ten odcinek. E, wleci też odcinek z Lifestyle'a, będzie sto łapek, no to już jutro wlatuje odcineczek z, z Lifestyle'a o godzinie piętnastej zero zero oczywiście, bo robimy daily. Jest magiczna rzecz, a mianowicie, jak widzicie, jesteśmy teraz na One Blocku i to nie bez powodu, bo na MOTD serwera jest już napisana pewna informacja, którą wam w tym momencie pokażę, albo nie pokażę, bo nie wiem, jak to zrobić na salwyżę, ale <laughs> widzowie, po prostu jest darmowa ranga, jest darmowa ranga i to nie byle jaka ranga, bo to jest darmowy M V I P, po prostu na trybie Lifesteal i na e, trybie One Block jest e, dany e, darmowy M V I P. Zobaczcie, na tabie są same M V I P, jest sześć osób na One Blocku, bo aktualnie jak to nagrywam, żeby was nie skłamać, to wam pokażę, jest godzina jedenasta pięćdziesiąt, więc no wszyscy są po prostu w szkole i najprawdopodobniej osoby, które tutaj są, nie, ktoś tutaj sobie pyka, no to najważniejsze. No i w tym filmie właśnie, widzowie, wam pokażę, dlaczego warto jest zacząć sobie grę na e, One Bloczku, no bo teraz jest naprawdę idealna okazja, mianowicie już przejdźmy do konkretu. Dla wszystkich nowych graczy i starych, w ogóle dla każdego, wchodzicie na serwer i nie wpisujecie sobie kod KaMpeRR, z którego macie darmowego S V I P-a, a mianowicie wpisujecie kod M V I P i dostajecie rangę M V I P na dwadzieścia cztery godziny, no to wydaje mi się, że naprawdę spoko. I z M V I P-kiem od razu, widzowie, lecimy na pełnej. Mianowicie wszystkie swoje itemy, te, które mam, y, mogę sobie wyrzucić na y, slash kosz po prostu. Pyk, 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 wyrzucamy. Te itemki nam nie są potrzebne. Odbieramy kit M V I P-a, którego, który wygląda naprawdę potężnie. Możemy sobie odebrać oczywiście kit klucza. Y, cały secik, który mamy, odkładamy. Odkładamy sobie do Ender Chesta, no bo y, to jest kit y, S V I P-a, my mamy M V I P-a teraz, więc no jest ogromna, ależ to ogromna różnica. Od razu mieczyk, y, co? Kilof, łopata, siekiera, secik zakładany, szybkie y, skrzynki do MyBoxa czy do skrzyni pospolitej. Otworzymy sobie MyBoxika. Powiem tak, no liczę na to, że wydropi Iron Golem i wypadły nam szesnaście bloków złota. No to nieciekawie, nie? No to tutaj sobie otworzymy set trójeczka. No nieciekawy dropik, niestety mieliśmy pecha, ale przejdźmy na wyspę. Pokażę wam, widzowie, właśnie na czym polega ten trybik, bo jest naprawdę fajny. Zaczynacie grę jako po prostu gracze na wyspie. Macie wyspę taką, e, znaczy nie taką, no bo ta jest tro-, troszeczkę rozbudowana, no w sensie, no słabo rozbudowana, ale zaczynacie na jednym bloku. W tym przypadku jest to ten blok, który jest blokiem nieskończonym i sobie normalnie kopiecie i zdobywacie z niego rudy. I dlaczego jest warto sobie zacząć grę właśnie na takim trybie? A mianowicie, widzowie, E, na tej wyspie możecie grać w wiele osób, jest fajnie e, tutaj, jest wiele fajnych rzeczy. Na slash sklep można sprzedawać sobie wszystkie przedmioty, które e, zdobywacie właśnie z tego bloku, czy potem robicie jakieś ciekawe farmy, czy nie wiem, generatory, nie wiem, blazów można zdobywać, e, iron golemów, no totalnie wszystkiego, więc wydaje mi się, że tryb jest e, bardzo, ależ to bardzo ciekawy, tym bardziej, że teraz po prostu macie e, e, M V P na start, a M V P widzowie nie dość, że ma flya, ma fajnego kita, no to ogólnie, no jest najlepszą rangą, więc jak jest za darmo, no to e, wypada sobie wziąć, no i przetestować, może wam się serwer spodoba. No i mniej więcej widzowie wam pokażę, co tutaj ja mam na tej wyspie. Mianowicie e, teraz jak mam M V P, to powiem wam widzowie, że troszeczkę żałuję, bo e, w tym miejscu mam swój generator, w sensie jeden spawner szkieletów. No niestety, jak widzicie, jeden spawner szkieletów mam. E, zapytacie się po co pewnie, a to dlatego, że na slash sklep można sprzedawać kości i za te kości e, pomyślałem sobie, że po prostu będę zarabiał kasę, ale niestety brak lootingu jest dość dużym e, problemem, bo z lootingiem byłoby o tyle łatwiej, że po prostu tych strzał byłoby o wiele, o wiele więcej, więc no niestety na razie ten plan mój y, odpada, e, nie będę poświęcał na to jakoś dużo uwagi. Wydaje mi się, że najbardziej po prostu mi się opłacałoby w tym momencie kopać tego jednego bloka i sobie zbierać cały drop z niego, no bo wszystkie te itemy, które tutaj wypadają, można sobie sprzedawać za nie byle jakie pieniążki, tym bardziej, że teraz z M V P mamy szczęście trójkę, więc tych, nie wiem, diamentów, które są bardzo drogie, wypada o wiele więcej. Zobaczcie, teraz diamenty, od razu trzy diaksy są, no to no naprawdę, no jest idealnie. Też zostało dodanych wiele ciekawost-, y, ciekawych rzeczy, mianowicie widzowie, w tym momencie, jak na przykład jesteście na spawnie i na tym y, trybie też jest strefa A F K i sobie można tutaj stanąć i kluczyki teraz do skrzyni A F K dostaje się co pięć minut, a nie co dziesięć, jak to było wcześniej, więc to też jest na pewno jakieś urozmaicenie, y, dodatek taki. Została dodana też pewna rzecz, bo mianowicie widzowie, jak kopiecie za każdym razem swój blok, no to wbijacie poziom wyspy i mamy na przykład w tym momencie trzydziesty pierwszy poziom wyspy, ale jeśli bym wbił maksymalny poziom, którym jest dwieście pięćdziesiąty, niestety nie ma nikogo na tabie, kto ma taki poziom, e, macie możliwość do komendy motywy i wtedy po wbiciu dwieście pięćdziesiątego poziomu dostajecie możliwość wybierania motywów. W tym momencie po prostu lecimy wszystko poziomem. Następny e, motyw typu jaskinia jest na trzydziesty piąty poziom, ja mam trzydziesty pierwszy i ten motyw jest jednym z lepszych motywów, bo nie dość, że wszystkie bloki są po prostu e, możliwe do wykopania kilofem, no to wiadomo, wszystkie rudy, na których działa fortunka, no to jest naprawdę fajny zarobek. I zostało dodane to, że raz na jakiś czas po prostu z tego bloku wypadają nam klucze y, do skrzyni pospolitej i teraz im wyższy macie poziom, tym jest większa szansa na wydropienie owego klucza. Taką ciekawostkę też dodaliśmy, więc wydaje mi się, że też jest właśnie spoko coś takiego. Więc na przykład jak ktoś kopie, a plus jest taki, że na przykład na one blocku można mieć multikonto, czyli na przykład na jednym koncie zostawiacie sobie awka na kopanie, żeby to wam kopało cały czas w miejscu, drugim, nie wiem, ro-, rozbudowujecie sobie wyspę, no to tak naprawdę cały czas, kurczę, cały czas zarabiacie, więc no naprawdę teraz z tym M V P-em wszystko jest spoko. Kurde, creeper mi tutaj wyskoczył, na to też trzeba uważać widzowie, bo raz na jakiś czas, kurde, moby się pojawiają z tego bloku. Ale sposobem na to właśnie jest coś takiego, że zabudowywujecie to na górze lawa i po prostu kopiecie sobie od dołu. Na przykład tutaj mam taką strefę, gdzie tak naprawdę, o, w tym miejscu mógłbym sobie kopać. No minusem jest to, że itemy, które wykopujemy, no nie wpadają nam do ekwipunku, bo one po prostu zostają na samej górze. O, w ten sposób, nie? No i raz na jakiś czas po prostu trzeba wejść, no i sobie to zebrać. Przelogowałem się na swoje główne konto i to nie bez powodu, bo pomyślałem, że oglądanie wyspy, na której jest jakiś mały jeden generator szkieletów, jest do dupy po prostu i nudne i chciałem wam po prostu, jak tak zachęcam już do grania na One Blocku, e, chciałem wam pokazać jakieś wyspy. Wiem na pewno o jednej, mianowicie mój e, przyjaciel, z którym chodziłem do szkoły, gra sobie tutaj u mnie na serwerze i kurde, chyba mu się po prostu nudzi i buduje wyspę, więc chciałem wam ją pokazać w sumie, bo uważam, że jest w sumie bardzo y, ciekawa, więc i jest wizyt e, Graku U W, bo taki ma nick i wam pokażę ją, bo powiem wam widzowie, że jest dość duża i każda ta rzecz tutaj, co jest na tym serwerze, w sensie na tej wyspie, nie jest z przypadku, bo e, najłatwiejszym sposobem na zarobek na sam początek jest bambus. Po prostu bambusem e, najłatwiej się go jakby, wiecie, respi, e, najłatwiej się go zbiera i po prostu można to jeszcze zautomatyzować i sobie po prostu zbieracie i zarabiacie siano. Potem kolejną spoko rzeczą jest jakaś trzcina, nie wiem, ogromna farma arbuzów, dyni, co to w ogóle jest, marchewek, ziemniaków, zboża, kurde, kaktusów, znowu trzciny. No więc widzowie, no jak widzicie, no i co to jest? Niesamowita naprawdę wyspa. E, jedna wydaje mi się, że jest większych, no chyba że ktoś ma z was, widzowie, większą wyspę, no to piszcie w komentarzu, chętnie ją zobaczę. No ta wyspa, no jak to można powiedzieć, robi wrażenie. Tutaj widzę jeszcze automatycznie coś tutaj się dzieje, nie wiem co to jest, więc odpalę sobie Game Moda trzy, pistony. Okej, to są te, to są e, Iron Golemy, które się respią i one automatycznie tutaj spadają, aż pokażę się, żebyście to widzieli. One spadają, respiąc się tutaj, spadają, giną w lawie, całe żelazo spada automatycznie do skrzynki. Kurde, no nieźle. I zastanawiam się, co to za mechanizm, ale wydaje mi się, że po prostu raz na jakiś czas te golemy się respią w tym miejscu i wtedy automatycznie spadają. Dobra, idę stąd, bo to jest bardzo, ależ to bardzo głośno. No powiem tak, ja nawet tej wyspy nie widziałem, widzowie, dokładnie, ale już widzę, że to no wiele, wiele godzin było poświęconych na rozbudowę tego. No same to wyłożenie tego wszystkiego y, trawą, żeby ta powierzchnia tej wyspy była tak duża, no robi wrażenie. Tu są jeszcze jakieś dodatkowe bacony. Tutaj budują jakieś bloki z ulicą. Co tu się dzieje w ogóle? Tu jakiś zamek, kurde, niemiecka flaga, nie mam pojęcia. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. E, to jest chyba niedokończone z tego co widzę, więc ta, e, ta wyspa, w sensie ten blok, nie wiem, ta wieża będzie robiła wrażenie. Tu chyba rozumiem, że tu jakaś, nie wiem, klatka jest czy coś. Nie wiem, jakieś schody, no ale powiem wam widzowie, że może teraz to się wydaje takie, wiecie, o, ale to wiele, naprawdę wiele godzin musiało być poświęcone nawet na zdobycie tych wszystkich surowców, czy nawet pieniędzy, żeby po prostu to kupić. Niezła wyspa. Tu mamy jakąś piramidę, okej, pusta w środku, niezła piramida. Tutaj mamy, okej, zamek polski, ja nie wiem co to, co to za wyspa jest w ogóle. Ten zamek jest jakiś pusty, okej, on jest taki biedny w środku, ale no na zewnątrz robi wrażenie. No więc widzowie, no jak chcecie, no po prostu takie wyspy można budować tutaj na One Block. E, więc co, no zapraszam serdecznie, dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się jutro o piętnastej, do zobaczenia, nara.